You can never sleep in traffic.
Louis? Wow. Jest mój taki dzień w sumie pracujący. Ała!
'Cause living steady panic.
Ma głupawkę. Uj! Boże, wysypałam.
I know 'cause I try acid.
On tak, cała ja.
Now I see through your habits, just like gadgets.
Jest mega walentynkowo tutaj.
You tell me with the two hands, I'm too
Będziemy teraz odpowiadać na pięć pytań o mnie.
wonder what your feels like.
Dzień dobry wszystkim! O! Louis? Wow! Louis! Louis? Zumis? Zumis? Masz zumis? Ja dopiero w sumie jakieś, ja wstałam jakieś w sumie pół godziny temu. O Jezu, jaki syf mam na tym już. Mhm. Tak jak mówię, u mnie po prostu jakoś ja nie mogę utrzymać porządku, mimo że lubię porządek. Au! Ale mnie atakuje ten mały. Chodź. Ciężko jest mi właśnie utrzymać jakoś porządek, ale dzisiaj jest mój taki dzień w sumie pracujący. Ała! No, ma głupawkę poranną. W każdym razie mm, już wstawiłam pranie, wstawiłam um, zmywarkę i teraz będę robiła matchę, bo stwierdziłam, że zamiast... Oj, że w sumie wczoraj był taki jeden dzień, gdzie naprawdę piłam tylko matchę, nie piłam kawy. Au! Bo kawa w ogóle daje mi, powoduje takie anxiety u mnie, nie wiem dlaczego. Znaczy no generalnie kawa jest taka, że powoduje anxiety u osób, które są takie bardzo podatne na takie stany lękowe, nie? Także stwierdziłam, że spróbuję mm, pić tylko matchę, jedną, może maksymalnie dwie dziennie. Ale jakoś nie mogę się nauczyć jej dobrze robić, także mm, wczoraj wyszukiwałam różnych przepisów na TikToku i znalazłam parę, także zobaczymy, jak one mi wyjdą dzisiaj. Ja w ogóle Wam pokażę, jak ja sobie przygotowałam taką moją, takie moje space, <clears throat> takie moje miejsce na tą matchę właśnie. Dobra, ja widzę, że tak słabo widać, ale w każdym razie <clears throat> może jakoś tak wezmę w dół troszeczkę. To mnie wtedy nie widać, dobra. Na tym serduszku będę kładła właśnie te rzeczy do robienia matchi. A matchę mam taką z tej firmy Naoki chyba? Naoki. Fine Japanese Matcha Ceremonial Grade. I ją kupiłam na Amazonie. No i mam oczywiście ten whisk.
I to siteczko i takie coś do nabierania tej matchi, jak ryba w ogóle wygląda. Też na Amazonie w ogóle cały ten zestaw kupiłam. No i takie, taki patyczek do rozdrabniania tej matchi. No i przy-, w zestawie też przyszła taka szmatka. Także mega, mega słodko. Tutaj w przepisie było, żeby najpierw włożyć lód do tej szklanki, ale mi się lód trochę jakby nie zamroził do końca, więc w sumie wybiorę tylko te, które są takie bardzo zamrożone. Dobra, lód już mam. I w przepisie było, żeby dodać mleko, ale jeszcze nie wiem dokładnie ile, a ja używam mleka migdałowego z tej firmy aktualnie, a, bo jakoś mleko zwykłe takie z krowy w tym, z matchą jakoś tak mi dziwnie smakuje, nie wiem. Dobra, szukamy tego przepisu. W sumie do połowy szklanki widzę, więc ja tak dam tyle. Chociaż ja w sumie wolę, jak moja matcha jest taka bardzo mocno zielona, niż taka kremowa. Znaczy kremowa, niż taka jasna. Ale następnym razem, jak będę robiła matchę, czyli możliwe, że jutro, to chcę spróbować a, zrobić taką piankę na górze, bo lubię, jak jest właśnie kremowa w smaku ta matcha. Dobra, myślę, że chyba tyle jest ok. Nawet może jest, nie, no chyba jest ok. Dobra, i to trzeba potem odstawić na parę tam minut, żeby to tak schłodziło to mleko. Przez trzy minuty muszę trzymać ten łysk w gorącej wodzie, którą już tutaj mam. Także przez trzy minuty będziemy czekać. Dobra, i tutaj mam tą taką wagę do jedzenia. Także... A, dobra. Teraz tylko trzeba wyzerować. Może z tym wyzeruję, bo to też ma w sumie jakąś wagę. Dobra. I potem cztery i pół gram matchi. Uj! Boże, wysypałam. <coughs> No tak, cała ja. <laughs> Nie no, to aż tyle? Dobra, zobaczę, jak to wygląda, jak to wezmę tym patyczkiem. Moja waga chyba jakaś taka średnia jest, bo nic w ogóle się nie pojawia tutaj, nie wiem. Hmm, dziwne. Jeszcze raz to zmierzę. Zważę, znaczy się.
No dobra, nie wiem. Jednak obejdzie się bez tej wagi, bo jakoś mi nie działa. <laughs> No i czy to tyle starczy? Zobaczymy. Chyba jeszcze troszeczkę, bo ja tak mało mam. Myślę, że tyle jeszcze. Oj. Cholera. W ogóle jakoś nie myślę dzisiaj rano. <laughs> Dobra. Dobra. Chyba tyle jest ok, myślę. Tak mniej więcej tyle dałam. Dobra. I trzeba dodać tylko taką kropkę wody i będziemy robić ten paste method cały. Także zobaczymy, czy mi wyjdzie to w ogóle. Trochę chyba więcej muszę dodać. Jeszcze chyba więcej. O, dobra, teraz dużo lepsze. Wygląda to mniej więcej tak. Dobra, już jest ok takiej konsystencji i później mówi ta dziewczyna, żeby dodać więcej trochę wody i takim zygzakiem mieszać. Dobra, chyba tyle. Tak to wygląda teraz. Uh. Dobra, już myślę, że jest ok. Chociaż zobaczę, jak tu po bokach wyszło. Nie, już jest ok, widzę. Wymieszane. I teraz ten whisk wkładam z powrotem do tej wody gorącej, co miałam tutaj. I będę wlewać teraz do mojego mleka. Dobra. I ona tam trochę więcej wody dolała tutaj i resztę tej matchi dolała. Dobra. Tak to się teraz prezentuje. Zobaczymy, jakie to jest w smaku. Tak sobie wymieszam łyżką. W ogóle zobaczcie, jakiego fajnego łabędzia kupiłam też w sumie na Amazonie. I to jest taki holder, holder na łyżki. Dobra.
Dobra, no i próbujemy. Cheers! No takie nie jest złe. Lepsze, jak robiłam wcześniej, bo tak czuć to matchę trochę, ale jeszcze nie jest takie, jak ja, ja lubię. Hmm. No nic, będziemy próbować, ale już jest dużo, dużo lepsze. I dużo ładniejszy jest już kolor, bo ja to zawsze miałam taki bardzo jasny, bo chyba za mało tej matchy dodawałam. No i czas na moje śniadanie. I gotuje mi się już jedno jajko. <clears throat> I stwierdziłam, że zrobię uh, Hailey Bieber breakfast slash lunch. No dla niej może lunch, dla mnie to jest bardziej taki breakfast. I, mm, i do tego będziemy potrzebować serek um, wiejski. Ja lubię ten Good Culture. Chociaż w Polsce to najbardziej lubię ten z takim domkiem na... Mm, chyba ten domek jest w sumie tutaj nawet, na boku. Nie wiem, jak on się nazywa, chyba Piątnicy? Nie wiem, aż wygoogluję. Ale w Ameryce ten najbardziej mi smakuje. Jest taki kremowy, fajny. O, i ja biorę ten właśnie low, low uh, fat. Dobra. Serek wiejski. Tak, Piątnicy, no. To jest mój ulubiony serek wiejski właśnie w Polsce. I co? Mm, tutaj takiego niestety nie mogę znaleźć. Chociaż może w polskim sklepie gdzieś by było, nie wiem w sumie. Jakoś tak nie, nie szukałam. Dlatego będę używała jeszcze Amylu, Amylu, Amylu Chicken Meatballs. W sumie mogłabym je zrobić, ale, ale podobno ona tych używa, więc chcę spróbować, jak one smakują. I tak, cztery meatballs to sto siedemdziesiąt kalorii. To jak to jajko mi się gotuje, to muszę się zalogować na mój morning meeting. Także czas zacząć pracę.
You can never sleep in traffic. 'Cause living steady panic. I know 'cause I try acid. Now I see through your habits, just like gadgets. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your fans are like. Need me to get your bills paid. That's why.
Dobra, meet, dobra, meeting już mi się skończył. Jak coś, to tam jest bez kamerki, dlatego w sumie... Znaczy ja nie mam kamerki, oni tam niektórzy mają, ale nie, nie potrzeba mieć, więc dlatego tak wyglądam. <laughs> Dobra, i już jajko mi się chyba zagotowało. I włożyłam już te meatballs do mojego Ninja Crispi. Teraz muszę go włączyć. Właśnie coś mi się dzieje z tym, że mi nie... Aha, bo to mam niepodłączone chyba. Nie wiem zresztą.
Nie wiem, coś mi się chyba tu rozłączyło. A, to mi się rozłączyło, Boże. Dobra. I wezmę na air fry, tak na dziesiątkę. I teraz czekamy.
You can never sleep in traffic. Fast living, steady panic. I know 'cause I try acid. Now I see through your habits, just like gadgets. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your things are like. Need me to get your bills paid. That's what you said. Well, guess I'm just too fake for that. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. You get it. Just uneducated. A bit slow, but you make it. One day, manners and respect. I'm a realist. I see your actions like an itchy clitoris. I never listen to.
Dobra. I tutaj mam już to jedno jajko, które będę musiała przekroić. I muszę włożyć teraz serek wiejski. Tutaj mam w sumie jeszcze jakąś taką resztkę jego, to zacznę od tego. Dobra, tyle myślę, że jest ok. Teraz połowa awokado. Ok. Ups. I na pół muszę przekroić to jajko. I teraz te meatballsy.
I dodam trochę soli i pieprzu do tego. I tak to się prezentuje. No, także nic takiego trudnego, a na pewno bardzo dobre w smaku.
You can never sleep in traffic. Fast living, steady panic. I know 'cause I try acid. Now I see through your habits, just like gadgets. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your things are like. Need me to get your bills paid. That's what you said. Well, guess I'm just too fake for that. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard, 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. You get it? Just uneducated. A bit slow, but you make it. One day, manners and respect. I'm a realist. I see your actions like an itchy clitoris. I never listen to the critics. They try to steal you from your feelings for cash. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your things are like. Need me to get your bills paid. That's what you said. Well, guess I'm just too fake for that. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard, 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. Second chance, so take it chill with your demands. You'll never listen, think too fast, but one day you'll understand. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard, 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. You get it? Just uneducated.
Just a little bit. Do it slow, but you make it. One day, manners and respect. Respect.
Dobra, ja mam teraz przerwę na lunch, ale jeszcze nie jestem jakaś taka głodna po tym śniadaniu, także po prostu skoczę na zakupy, bo w sumie nic w lodówce za bardzo nie mam. I mam ochotę na zupę kalafiorową i na jutro może bym zrobiła później, bo już jutro nie będzie mi się chciało iść do sklepu. <laughs> To na jutro bym zrobiła, albo jutro bym w ogóle zrobiła, tylko dzisiaj po prostu to kupię. Um, takie gołąbki, ale, ale te mm, z kurczaka. Bo zdrowsze, ja teraz jestem w sumie na takiej jakby diecie. Też staram się być na diecie. W następnym vlogu Wam opowiem, co robię. Zapisałam się w sumie do takiej mm, pani, która będzie robiła takie różne zabiegi na mnie. To się chyba nazywa Liquid Lipo, ale nie jestem do końca pewna. To jest taki, taki zastrzyk chyba. Ma mi to w ogóle jeszcze wszystko wyjaśnić, ale to jest taki zastrzyk i a potem takim, taką maszyną po brzuchu ci tak leci. Nie wiem, nie robiłam jeszcze tego nigdy, więc nie wiem. Ale jestem właśnie ciekawa, jak to będzie wyglądało. Szczególnie teraz, że w tym roku sobie postanowiłam właśnie, że będę dużo więcej podróżować, więc fajnie byłoby mieć takie summer body, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Używam tego La Roche-Posay do twarzy. Mimo że dzisiaj jest tak pochmurnie, jakoś tak. Ja się boję, że będę miała raka, więc wolę się zabezpieczać od razu. Jeszcze przyszła mi paczka, bo zamówiłam mm, pomadki do ust i, i te. I szampon do włosów, bo mi się skończył, więc zobaczymy, która paczka doszła. Fajnie było, było gdyby obie, ale wątpię. Dobra, także spadam do sklepu. W ogóle zabiorę, zabiorę Was ze sobą do tego sklepu. Mam w ogóle na sobie alo. Uuu. Jestem już w windzie i wchodzę do samochodu za chwilę. O, <laughs> mam mm, takiego cukierka w buzi. W ogóle kupiłam w Trader Joe's i one są mega, mega dobre. O smaku mm, green tea. Oj, zasłoniłam palcem. O smaku green tea one wyglądają w ten sposób. Dojechałam, już jestem pod Whole Foodem, także wychodzę robić zakupy teraz. Mają już mega walentynkowo tutaj. No od razu dla kota też jedzenie. Wezmę z tej firmy różne smaki.
Na zapas już wezmę. Ja używam tego um, fabric softener zawsze, bo on ma najmniej tych chemikali w sobie swoją drogą. Rozpakowałam te wszystkie rzeczy i odłożę te, które będę robiła na zupę. Wracam do pracy, ale um, wzięłam sobie ten Olipop Peaches and Cream. Kojarzy mi się z tą piosenką I got my peaches back from Georgia. Mm-hmm. I got them from California. Mm-hmm. To jest ten drink probiotykowy. Mam jeszcze w lodówce ten truskawkowy, też jest dobry. Ale tego Boom, co Wam ostatnio pokazywałam, nie mogę no nigdzie znaleźć, nie wiem. Idealnie. Mm. Słuchajcie, już skończyłam pracę w końcu. I w ogóle paznokieć mi się odtegował. O, masakra. Nienawidzę, jak to się dzieje, no ale nic. I tak będę musiała pewnie dzisiaj poprawić, bo tutaj widzę, że też z boku mi gdzieś odpada. Także no nic. Na jutro będę miała gotowe na sto procent. I teraz robię właśnie tą zupę kalafiorową. Zupę mam już zrobioną. I mam ochotę się tak, teraz tak zrelaksować trochę z książką. W ogóle paznokcie zdjęłam. Jeszcze ich nie pomalowałam ani nic, ale ten... I no mam ochotę się mega zrelaksować, więc chyba naleję sobie po prostu wody do wanny. I no zejdę na dół, bo muszę te paczki odebrać. I pokażę Wam najpierw co jest w tych paczkach, a potem wezmę kąpiel. Dobra, dwie, doszły mi dwie rzeczy. Odżywka do mojego szamponu. A to jest szampon, którego teraz używam, i odżywka. I przyszedł mi też krem do rąk z tej firmy Aesop, Aesop. Nie wiem, jak się nazywa, ale bardzo go lubię. Kiedyś go używałam właśnie w sumie tak naprawdę w dwa tysiące chyba szesnastym. Uj. I jakoś tak zobaczyłam go o, na stronie i mówię, dobra, why not? On ma taki właśnie fajny taki zapach, bardzo taki, mm, taki jakby cytrynowy, ale takimi trochę pachnie takimi ziołami. Bardzo go lubię. Mm. Chociaż teraz w sumie jak tak się zastanawiam, takim trochę taki tea tree troszeczkę zapach ma.
O Jezu, powiem Wam, że ta kąpiel mnie po prostu zabiła. I będziemy teraz odpowiadać na pięć pytań o mnie. Mm, może będzie więcej niż pięć. Zrobimy takie, co wolisz. Mm. Dzień na plaży czy dzień w domu? Hmm. To w sumie zależy, bo ja lubię plażę, ale nie lubię się opalać, więc ja opalam się pod parasolką. A dzień w domu też lubię, bo ja lubię, bo ja w sumie jestem takim bardziej typem samotnika, więc chyba bym wybrała, ciężko powiedzieć, no chyba dzień w domu jednak. Tak. Poranna ru- rutyna czy wieczorna rutyna? Myślę, że raczej wieczorna, bo ja lubię się tak przygotowywać do snu, a rano nigdy mi się w sumie nic nie chce robić. Obcasy czy sneakersy? No to zdecydowanie obcasy. Słodkie czy słone? Słone. Luksusowy hotel czy Airbnb? No to w sumie to i to. Chociaż wiadomo, że wolałabym chyba luksusowy hotel, ale Airbnb też jest spoko. Full glam, full glam, full glam czy no makeup makeup? No makeup makeup all day. Zostać w domu czy wyjść na miasto? No to też w sumie zależy od tego, co mi się chce, ale myślę, że raczej zostać w domu. No i to by było wszystko. Jeśli takie vlogi Wam się podobają, to lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie i zobaczymy się we wtorek. Pa!